Klipy oglądam, to jeszcze jest okej, ale jak oglądam to, jak tutaj gadam, to jak się uśmiałem, to przecież jest koniec, to jest koniec.
Stary goły w kucki, na podłodze ze smyczą na szyi, matka jakby go na spacer prowadziła. Kupuję skuter, a...
W ogóle, nie, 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 to jest tragiczne, bo ja tą scenę, <laughs> ja tą scenę nagrywałem, wiecie ile to, wiecie, że siedzę przed kamerą i gadam do kamery, no nie? Pamiętam, szesnaście razy. Nie chcę tego widzieć. Ja tam pamiętam, jak szczekałem, a chyba jedna scena, w której, w której szczekałem, nie jest pokazana na szczęście.
Doktor Gajda jest ginekologiem.
A co jeśli ona poroni? No przecież też uczestniczyła w wypadku.
Proszę pana, robimy wszystko, żeby tak się nie stało.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
Do szpitala przyjeżdża nastolatek, który podglądał rodziców.
Nie dasz się skrusić jak starego? Mam się schować do budy? Co ty wyprawiasz?
Ściągnij, bo zrobisz sobie krzywdę, naprawdę.
Ale co się pani nie podoba? A może zaszczekać?
Przestań, to nie jest śmieszne. Zabierz to i ściągnij, bardzo cię proszę.
Nie, czemu ja ciągle tam szczekam w tym serialu? Czemu mi kazali wszędzie szczekać? Wszędzie tylko uf, uf. A nie, to lepiej robiłem wtedy. Jak ja to robiłem? Uf, uf. Nie, to też nie było tak, bo nie było tak głośno. Ja się uczyłem szczekać w ogóle, no.